Przecież Pan Bóg mógł się skonsultować, skontaktować z Dawidem osobiście, bezpośrednio. Mógł do niego przemówić we śnie, mógł przemówić otwarcie, ale jednak przemówił do niego przez proroka. Idź i powiedz słudze mojemu Dawidowi. Dlaczego Pan Bóg użył pośrednika? Dlatego, że ten pośrednik był człowiekiem, który miał bardzo osobisty kontakt z Panem Bogiem. Był człowiekiem w takim razie bardzo wiarygodnym. Był człowiekiem, który mając kontakt z Panem Bogiem, potrafi Jego słowa, nie przeinaczając, przedstawić osobie zainteresowanej. I dlatego w Kościele istnieje autorytet nauczycielskiego urzędu, właśnie Kościoła. Istnieją kierownicy duchowi, istnieją pewne autorytety, które będąc otwarte na słowo i działanie Pana Boga, potrafią dla innych przekazać najistotniejsze prawdy, które mogą być przyjęte, dlatego że te osoby są wiarygodne. Módlmy się właśnie o takie osoby, którym uwierzymy, że Bóg przemawia, działa również w dzisiejszych czasach.